Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio. No i słuchajcie, zatem sprawa wygląda następująco, że w tym filmiku nie będzie śmiechów, kichów i tak dalej, ponieważ jest sprawa nie tyle co poważna, co po prostu ważna sprawa, którą potrzebuję się z wami podzielić. Ten film, co widzicie, to ja sobie nagrałem właśnie przed chwilą i teraz po prostu dogrywam do niego komentarz. I słuchajcie, jeżeli mnie oglądacie regularnie, mniej, bardziej lub ogólnie lubicie mnie oglądać, jakkolwiek, nie lubicie jakiekolwiek Garry's Mod, jakiekolwiek materiały, nieważne, że to jest Minecraft teraz, to bym prosił was, żebyście wysłuchali ten filmik do końca, napisali tam komentarz, jak chcecie, możecie zostawić też ocenę, bo chodzi mi o to, że na Facebooku moim, link macie w opisie, jeżeli ktoś jeszcze nie polajkował, byłoby fajnie, bo tam bardzo dużo informacji wrzucam. Wstawiłem wam dwie ankiety. Jedną ankietę, gdzie mogliście napisać cokolwiek chcecie o kanale i tak dalej, żebym ja usłyszał wasz feedback i tak dalej, a drugą ankietę odnośnie tego, co wy lubicie oglądać. Te same dwie ankiety zrobiłem dokładnie pół czy rok temu i wtedy pół roku albo rok temu i wtedy usłyszałem, że wszystko na kanale jest idealnie, nic nie zmieniać i tak dalej. Teraz zrobiłem tą ankietę ponownie, gdyż jak widzicie miałem stosunkowo dużą przerwę, troszeczkę mnie złapał leń, ale też troszeczkę po prostu musiałem sobie, że tak mówię, musiałem sobie troszeczkę odpuścić, no. Nagrywam już na tym kanale, ogólnie, ja nagrywam od roku 2006, to zacząłem pierwsze filmiki wrzucać, a z głosem od 2009, zatem <laughs> musiałem sobie wreszcie zrobić przerwę, bo na tym kanale to już 2 lata, ponad 2 lata minęły, masakra. Ale to już pominął. No i tak sobie myślę, że po tych 2 latach być może przydałoby się zmienić ten content i jak przeczytałem u was w komentarzach, że co wy mi pisaliście, głównie to ja odczytałem to, że was właśnie już troszeczkę nudzi powtarzalność materiału, powtarzalność, że cały czas jest to samo, że chcielibyście też ujrzeć coś nowego. Niektórzy, niektórzy też mi pisali, że po prostu już w nudny sposób prowadzę odcinki, że nie to samo co kiedyś, że niektórzy woleli, niektóre osoby, niektóra część, grupa, o tak, dużo lepsze słowo, wolała, kiedy właśnie odpalałem sobie gierkę i mówiłem całkowicie na inne tematy, a to polityka, a to kurde religia, a to właśnie takie tematy, czasem tabu, czasem nie tabu i była dyskusja w tych komentarzach. No i właśnie teraz zwracam się do was również, bo rozumiem, że nie wszyscy mają Facebooka, nie wszyscy też mnie tam śledzą i niektórzy po prostu nie oglądacie mnie na tyle, żeby was to interesowało, co postaram się zmienić, bo trzeba to wreszcie zmienić. I w opisie będą dwie ankiety, dwa formularze dla was. W pierwszym prosiłbym was, żebyście mi napisali po prostu, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Ogólnie, żebyście szczerze napisali taką opinię o kanale, co sądzicie o materiałach wrzucanych. Po prostu chcę mieć od was jakiś odzew, chcę usłyszeć waszą opinię, ponieważ to nie jest tak, że ja tworzę ten kanał dla siebie i po prostu mój kanał, moje zasady, mnie tutaj nic nie obchodzi. Nie. Akurat to wygląda tak, że jeżeli ktokolwiek mówi, że tworzy kanał tylko dla siebie, to moim zdaniem troszeczkę jest kłamie, ponieważ gdyby ktoś tworzył dla siebie, trzymałby te materiały na dysku C, Zamiast kiedykolwiek je wypuszczać do internetu. Jeżeli coś wypuszczamy do internetu, to chcemy otrzymać informację zwrotną. Tak samo jeżeli ktoś tobie mówi, jak się czujesz, o mam depresję, nie pytaj o co chodzi, to dlaczego mi mówisz, że mam depresję? O, no. No to oznacza, że taka osoba na przykład potrzebuje pomocy, potrzebuje porozmawiać. To jest logika, to jest zwykła już logika. I tak samo jak ja wrzucam materiały, to ja nie wrzucam ich dla siebie, wrzucam ich dla was. Są one dla mnie źródłem tutaj zarobku, dzięki nim mogę tworzyć te materiały dalej, czyli to jest takie perpetuum mobile. Wy oglądacie materiały, dzięki temu, że wy oglądacie materiały, ja mogę tworzyć je dalej, za co wam bardzo serdecznie dziękuję, gdyż jeżeli chodzi o tworzenie materiałów, to nie tyle co nawet co tworzenie materiałów, co interakcje z wami, bo samo tworzenie filmów, ja jestem bardziej widzem. Ja uwielbiam oglądać, analizować, przeglądać statystyki, takie rzeczy. Nie wiem, mam jakąś taką po prostu manię na punkcie tego, ale bardzo lubię interakcję z widzem, że czytanie waszych komentarzy, czytanie, nie wiem, odpowiadanie na nie, dlatego bardzo często, jak widzicie, ja działam na Twitchu. Ponieważ na Twitchu mam czat na żywo, mogę z wami porozmawiać i tak dalej, dlatego ja działam na live streamach, gdyż właśnie tam stawiam na interakcję z tym czatem, a na YouTubie często zdarza się tak, że po prostu komentarze są monotematyczne, że pierwszy to tamto, fajnie, któryś tam. W zasadzie to rzadko się zdarza jakiś komentarz taki rzeczywiście ciekawy, żeby skłonić uwagę, ale też to nie jest wasza wina, bo w moich filmach to głównie one są, żeby was rozbawić, ale często to jest rozbawienie na zasadzie, że siadam sobie i gram sobie z kolegami. Powiedzmy sobie szczerze, w porównaniu na przykład do Karolka, który wkłada po prostu masę pracy w montaż i materiały. Tak jak ja w niektórych materiałach również tak robiłem Garry's Mod, na przykład moje wszystkie materiały z Garry's Moda to były super ekstra wyedytowane i tak dalej. No ale właśnie, to się właśnie skłaniam do was, gdyż myślę, że teraz już przydałoby się troszeczkę zmienić ten rodzaj materiału na kanale. Chcę usłyszeć waszą opinię, chcę, żebyście napisali, co sądzicie i tak dalej. Jeżeli to jest naprawdę opinia skrajna, typu, że mnie bardzo nie lubisz, nie lubisz słuchać, jak komentuję, nie lubisz mojego tonu głosu, nie lubisz czegokolwiek, napisz mi o tym. Jeżeli mnie oglądasz, chcesz śledzić moje materiały, napisz mi o tym. Ponieważ dla mnie to jest ważne. Nie jestem typem osoby, która jak usłyszy prawdę, to o mój Boże, on mi powiedział coś niemiłego, to chowam głowę w piasek, tylko chciałem usłyszeć normalnie waszą opinię. Dlatego w opisie macie dwa linki, proszę zajrzyjcie do nich. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie mnie. Przepraszam, że ten materiał był taki krótki i troszeczkę nie taki, jak się spodziewaliście, po tym jak nie wrzucałem prawie tydzień, no ale jak mówię, potrzebowałem leciutkiej przerwy. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia, piszcie komentarze, oceniajcie. Cześć.
Bitch, I'm still a high roller. Bitch, I'm still a high roller. Bitch, I'm